Cześć! Spotykamy się dzisiaj, żeby powiedzieć sobie o kilku ważnych aspektach, kilku radach, które mogę Wam udzielić przy planowaniu startu w Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich. To są takie podstawowe rzeczy, ale dla niektórych myślę, że mogą być istotne. Ja na pewno na nie zwracam uwagę, jak przygotowuję się do, do moich startów w różnych miejscach, w które sobie zaplanowałem. I tak, no, najważniejszy, najważniejszy aspekt to wybrać trasę, która jest odpowiednia do Waszych umiejętności, do Waszych treningów. Mamy na festiwalu w Lądku aż siedem tras, od dziesięciu do dwustu czterdziestu kilometrów, dlatego myślę, że bez problemu sobie wybierzecie taką, na którą będziecie mogli bez problemu ukończyć, nie zajechać się, ale e, przygotowując się, jak już macie wybraną tą trasę, myślę, że zwróćcie uwagę na, na kilka elementów, e, które myślę, że Wam e, przydadzą się. Pierwsza sprawa to pogoda. Pogoda oczywiście determinuje to, e, jak się przygotować, ile wziąć płynów, ile jedzenia, ile także wziąć ubrania i jakiego. Dlatego to pierwszy aspekt jest taki, żeby na dwa, trzy dni przed zawodami popatrzeć w prognozę pogody i wtedy dobrać ten sprzęt, o którym możemy sobie powiedzieć jeszcze później podczas tego spotkania, ale myślę, że to jest kluczowa sprawa. Druga, druga istotna kwestia to jest, jak trasa dokładnie przebiega, ile mamy bufetów, ile, jaki jest limit czasu i przez jakie tereny przebiega. Ja jak planuję swoje starty, na pewno wybieram, nawet jeżeli nie znam tego terenu, bo nie ma możliwości pojechania wcześniej, przetestowania, to spoglądam na filmiki, spoglądam na zdjęcia zawodników, co jest w tle i dobieram wtedy odpowiedni sprzęt pod trasę, którą, którą wybrałem na zawody. Czyli to jest no, już podstawowa pierwsza kwestia. Drugim takim punktem, na który trzeba zwrócić uwagę, to przede wszystkim regulamin zawodów, który organizator określa i dokładnie go doczytać. Przede wszystkim wszystkie sprawy związane z, z odbiorem pakietu, Jakie to, że potrzeba dokument tożsamości, żebyśmy mogli zweryfikować, to, że trzeba osobiście być, żeby podpisać oświadczenie, bo to częste też macie pytania, że czy może ktoś odebrać pakiet. No niestety nie może, bo musimy mieć osobiste potwierdzenie. E, oczywiście dowód tożsamości, który także się Wam przyda na e, trasie zawodu, bo niektóre e, trasy przebiegają po, e, poza granicami, dlatego to na pewno musicie mieć. E, no i oczywiście program zawodów, bo każda z tras ma e, troszeczkę inne godziny startu, inne limity, dlatego e, ważne jest, żebyście się zapoznali właśnie z tymi podstawowymi rzeczami i myślę, że w trakcie zawodów, jak będziecie wiedzieć, chociaż raz przeczytacie pełny regulamin, pełny program i zasady, na pewno będziecie mieć mniej niewiadomych i łatwiej będzie to wszystko ogarnąć tak jakby takim jednym tokiem myślenia. Kolejnym ważną, ważnym tematem jest przygotowanie i dobór odpowiedniego sprzętu, w którym będziemy brać udział w zawodach. Oczywiście on się bardzo może różnić i, i w zależności od trasy, bo co innego przygotujemy sobie już jednorazowo na dystansy krótkie, typu dziesięć dwadzieścia kilometrów, ale już inaczej musimy podejść do tematu, powiedzmy, tych biegów długich na sto czy nawet na dwieście czterdzieści kilometrów. Ja osobiście jak, jak się przygotowuję, to biorę sobie kilka zestawów sprawdzonego sprzętu, bo to przede wszystkim trzeba przetestować wcześniej na jakichś treningach krótszych, dłuższych, tak żebyśmy my mieli pewność, jak ten sprzęt się zachowuje i jak się on zachowuje także w różnych temperaturach, bo co innego jest oczywiście w upale, a co innego jest w chłodne dni, dlatego na to zwróćcie uwagę. Ja najczęściej mam tak, że oczywiście mamy szerszą tą szafę i możemy sobie wziąć kilka rzeczy więcej, natomiast zdecydować możemy tuż przed startem, w zależności od tego, jak ta pogoda się będzie kształtować, ale także na tak zwane strefy zmian, jeżeli jest możliwy depozyt, to dobrze przygotować całe tak zwane sety na przebranie. Ja w większości nie korzystam nawet z tego, ale mam świadomość, że jak dobiegnę, to mam możliwość wymiany, gdyby się nagle coś zepsuło albo nie funkcjonowało tak, jak chcemy. Kolejnym tematem jest odpowiednia logistyka przyjazdu, wypoczęcia odpowiedniego, zaplanowania noclegów. Tak, żeby skupić się wyłącznie później na wypoczynku i, i samym starcie, no musimy oczywiście w odpowiednich warunkach i odpowiednio wcześniej, szczególnie jeśli mówimy o lądku, bo tam jest problem z noclegami, zaplanować, gdzie będziemy spać, do kiedy te noclegi i od kiedy. Natomiast ja ze z własnego doświadczenia proponuję na pewno troszeczkę więcej czasu poświęcić na to, żeby przyjechać chwilę wcześniej do do Lądka. Odpocząć odpowiednio te kilka dni przed startem jest zasadnicze, ważne, jaką formę będziecie mieć. Często wiele osób na ostatnią chwilę przyjeżdża, bierze pakiet, no bo ciężko z urlopami. Natomiast musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy, czy wasze kilkutygodniowe, czy kilkumiesięczne przygotowania, które są często, wiadomo, z potem, <laughs> krwią, e, chcecie jak najlepszy wynik osiągnąć na danych zawodach, przyjeżdżacie na ostatnią chwilę. Niestety to zmęczenie powoduje, że w trakcie zawodów jesteście o wiele mniej wydajni i te wasze wyniki nie są optymalne. Dlatego ja po swoich błędach na pewno planuję ten okres przed zawodami, żeby był troszeczkę dłuższy i spokojniejszy. Eee, sam przeżyłem na, na, na niektórych zawodach, które były dla mnie bardzo ważne, e, takie właśnie skutki na ostatnią chwilę albo złego przygotowania. Przykład podam może mój pierwszy start w U T M B w dwa tysiące dwunastym roku. Szykowałem się kilka miesięcy, chciałem jak najlepszy oczywiście wynik osiągnąć. E, no i co? No, w samym planowaniu <laughs> wymyśliłem, że będę spał na polu namiotowym. E, pole namiotowe w wakacje niby ok, natomiast przyszedł front zimny. E, i jak się później okazało, bo miałem też kontrolę antydopingową, e, byłem odwodniony już przed startem, na długim dystansie oczywiście walka, czyli no już sam sobie strzeliłem w kolano i, i, i ten wynik na pewno był trudniejszy do realizacji, dlatego takie kwestie są na pewno zasadnicze, jeśli chodzi o, o przygotowanie i później o wynik końcowy. I może już ostatnia z takich ogólnych rad, to sprawa, po prostu cieszcie się tym bieganiem, przyjedźcie z rodziną, ze znajomymi. Prawda jest taka, że jeżeli mamy doping jeszcze osób bliskich, e, jesteśmy w stanie wykrzesać więcej, ale e, żeby oni się też nie nudzili, e, podczas festiwalu w Lądku na D F B G będzie strefa expo, będzie koncert, będą spotkania, e, jest wiele atrakcji dookoła, bo ziemia kłodzka naprawdę jest wyjątkowa i, i od jaskiń po twierdze, chodniki minerskie i inne atrakcje czy, czy skały. Myślę, że, że taki weekend będzie bardzo także fajny dla nie tylko Was, ale dla Waszych całych rodzin. Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich, osiemnastego do dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.